Hej, witam wszystkich na naszym kanale. Dzisiaj mamy coś specjalnego dla każdego, kto fascynuje się motocyklami, ale nie takimi zwykłymi maszynami, które spotykacie na co dzień na ulicy. Dziś przyjrzymy się 10 najbardziej kontrowersyjnym motocyklom, jakie kiedykolwiek pojawiły się na rynku. Kontrowersyjne motocykle to nie tylko te, które były nietypowe albo szokujące swoim wyglądem. Czasami kontrowersje dotyczyły ich osiągów, ceny, a nawet technologii, którą wprowadzały. Niektóre z tych motocykli wzbudzały ogromne emocje, wywoływały dyskusje, a nawet wściekłość. Dlaczego? Za chwilę się przekonacie. Z numerem pierwszym wlatuje Ducati 916 z 1994 roku. Ducati 916 to ikona włoskiego designu i jeden z najważniejszych modeli w historii motocykli. Był jednak również niezwykle kontrowersyjny. Dlaczego? Przede wszystkim jego konstrukcja opierała się na zupełnie nowatorskich rozwiązaniach aerodynamicznych, jak podwójny układ wydechowy, który umieszczono wysoko z tyłu. Wielu krytykowało ten wygląd jako niepotrzebnie futurystyczny. Ponadto 916 był drogi i wymagał zaawansowanej obsługi technicznej. Często mówiono, że to motocykl dla tych, którzy chcą więcej wyglądać niż jeździć.
Hayabusa. The name is taken from the Japanese peregrine falcon, a creature capable of slicing the wind at over 300 kilometers per hour.
Z numerem drugim wlatuje nam Suzuki Hayabusa z 1999 roku. Suzuki Hayabusa to motocykl legenda, jednak jego wprowadzenie wywołało falę kontrowersji. Dlaczego? Ponieważ w momencie swojej premiery była to najszybsza produkcyjna maszyna na świecie z prędkością maksymalną sięgającą 300 km na godzinę. To wzbudziło panikę na rynku oraz u rządów wielu krajów, które obawiały się masowych wypadków i tragedii. Dlatego też w wyniku tej kontrowersji Suzuki oraz inne firmy podjęły decyzję o dobrowolnym ograniczeniu prędkości kolejnych modeli. Z numerem trzecim wlatuje nam Harley Davidson V-Rod z 2001 roku. Harley Davidson V-Rod był próbą wejścia amerykańskiej marki na rynek motocykli sportowych, co było dla wielu fanów świętokradztwem. V-Rod wyróżniał się nie tylko bardziej sportowym wyglądem, ale również chłodzonym cieczą silnikiem zaprojektowanym we współpracy z Porsche. To sprawiło, że tradycyjni fani Harley'a poczuli się zdradzeni, krytykując model jako odejście od klasyki marki i amerykańskiego ducha.
Z numerem 4 wlatuje nam Honda Run z 2004 roku. Honda Run to motocykl, który już sam swoim wyglądem wywoływał silne emocje. Zaprojektowany jako futurystyczny cruiser, Run wyróżniał się nie tylko designem, ale i ceną. Był ekstremalnie drogi, szczególnie jak na cruisera. Wprawdzie była to technologicznie zaawansowana maszyna, ale wielu zarzucało Hondzie, że zbudowała egzotykę na pokaz, zamiast czegoś praktycznego. Opinie na temat Runa były mocno podzielone. Z numerem 5 wlatuje Yamaha Niken z 2018 roku. Yamaha Niken wzbudziła kontrowersje, ponieważ ma trzy koła. Wprowadzając go na rynek, Yamaha chciała stworzyć coś innowacyjnego. Motocykl, który łączy stabilność trójkołowca z manewrowością jednośladu. Jednak część środowiska motocyklowego uznała, że Niken nie jest ani prawdziwym motocyklem, ani skuterem, co podzieliło fanów jednośladów. Dyskusje trwają do dziś, a pytanie brzmi, czy to jeszcze motocykl? Z numerem 6 wlatuje Buell Lightning XB12S z 2004 roku. Firma Buell założona została przez byłego inżyniera Harley'a. Specjalizowała się w nietypowych motocyklach. Model Lightning XB12S był jednak wyjątkowo kontrowersyjny przez swój kompaktowy design. Zastosowanie silnika Harley'a w tym ultra krótkim i zwrotnym nadwoziu sprawiło, że motocykl jeździł zupełnie inaczej niż typowy Harley. Wielu krytykowało ten model za jego trudną obsługę i niską niezawodność, ale inni byli nim absolutnie zafascynowani. Z numerem 7 wlatuje Honda NM4 Vultus z 2014 roku. Honda NM4 Vultus to motocykl, który bardziej przypomina futurystyczny pojazd z filmu science fiction niż klasycznego jednoślada. Inspiracją dla NM4 były futurystyczne anime i japońska popkultura. Motocykl ten miał jedną z najdziwniejszych linii i kształtów w całej historii marki. W wielu recenzjach padały zarzuty, że Vultus to więcej forma niż funkcja, co wywoływało wiele dyskusji. Z numerem 8 wlatuje BMW K1 z 1988 roku. BMW K1 zaprezentowany w 1988 roku wywołał mieszane uczucia. Był pionierem w dziedzinie aerodynamiki i sportowych rozwiązań, ale jego styl, długie panele i ostre kąty wzbudzał kontrowersje, zwłaszcza w Europie. Wielu uważało, że motocykl wygląda zbyt nietypowo, by trafić do masowego odbiorcy, a jego cena była absurdalnie wysoka, jak na tamte czasy.
Z numerem 9 wlatuje Confederate Hellcat z 1999 roku. Motocykl ten to przykład motocykla, który był kontrowersyjny zarówno ze względu na design, jak i nazwę. Sama nazwa marki Confederate wzbudzała kontrowersje, ponieważ nawiązywała do Konfederacji z czasów wojny secesyjnej. Sam Hellcat był niezwykle potężnym cruiserem o surowym wyglądzie i surowych osiągach, ale to konotacje historyczne wywoływały najbardziej zażarte dyskusje na temat tej maszyny. Z numerem 10, czyli ostatnim na naszej liście, wlatuje Royal Enfield Himalayan z 2016 roku. Motocykl ten miał być prostym i przystępnym motocyklem terenowym, jednak już od początku wzbudzał kontrowersje z powodu jakości wykonania. Na wielu rynkach pojawiały się skargi na jego zawodność oraz problemy techniczne. Mimo to zdobył dużą popularność ze względu na swoją prostotę i charakter, co podzieliło fanów. Dla jednych to świetny, tani sprzęt terenowy, dla innych wstydliwy błąd w produkcji marki. To już wszystkie motocykle na naszej liście najbardziej kontrowersyjnych maszyn w historii. Jak widzicie, każdy z nich ma swoje unikalne miejsce w historii, zarówno ze względu na swoje innowacje, jak i reakcje, jakie wywołał. Czy któryś z tych motocykli szczególnie przyciągnął waszą uwagę? Może macie własne typy, które powinny znaleźć się na tej liście? Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę i subskrybować nasz kanał, jeśli chcecie więcej ciekawych materiałów o motocyklach. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.